Głośno wokół Janusza Palikota jest już od dawna, ale teraz oprócz rozgłosu medialnego poseł ma coraz więcej kłopotów. Najpierw pojawiło się podejrzenie, że jego kampania była nielegalnie finansowana przez podstawione osoby. Doszło kolejne, że sam Palikot wspomagał kampanię prezydenta Lublina, płacąc na nią więcej niż można. Poseł wszystkiemu zaprzecza i grozi procesem. Dariusz Bohatkiewicz.
Pewny siebie czy tylko dobra mina do złej gry? Janusz Palikot znów stał się medialnym bohaterem.
Jestem przedmiotem wściekłego ataku. Atakują mnie także media.
A wszystko z powodu wypowiedzi tego człowieka. Dariusza Piątka, lubelskiego radnego P O oraz wiceszefa partii w regionie, nagrał dziennikarz Gazety Polskiej. Z nagrania wynika, że Palikot nielegalnie finansował swą kampanię przez fikcyjne wpłaty studentów. Sprawę badała prokuratura okręgowa, ale ją umorzyła. To jednak nie koniec.
W tej chwili trwa badanie akt śledztwa oraz podjętej decyzji merytorycznej w Biurze Postępowania Przygotowawczego Prokuratury Krajowej.
Dziś ujawniono kolejne wątki nagrania. Według radnego Piątka Palikot miał finansować kampanię wyborczą obecnego prezydenta Lublina Adama Wasilewskiego.
Największy, można powiedzieć, daninę wsparcia finansowego dał Palikot, to fakt.
Autor oskarżeń jest na urlopie. Prezydent Lublina nagrań nie komentuje. Bardziej rozmowny jest były lubelski działacz P O Ireneusz Bryzek.
Dariusz Piątek, będąc prawą ręką pana Janusza Palikota, mówił prawdę i bardzo dużo wie na temat tej sprawy.
Janusz Palikot już zapowiedział pozew przeciwko radnemu. Chce milion złotych odszkodowania na hospicjum. Ale według posła atak to sprawa PiS.
Służy to oczywiście PiSowi, odwraca uwagę od propozycji korupcyjnej, jaką złożył Jacek Kurski szefowi P Z U, od słabych wyników Lecha Kaczyńskiego.
A PiS nie odpuszcza, nie tylko Palikotowi.
Parasol ochronny nad posłem Palikotem roztoczył pan premier Donald Tusk właśnie z uwagi na promocję książki Duma i Solidarność, za którą płacił poseł Palikot.
Janusz Palikot ma w partii przeciwników, ale też mocnych obrońców.
W tej sprawie wierzę panu Palikotowi, a nie niewiarygodnej, partyjniackiej, stronniczej Gazecie Polskiej.
Janusz Palikot zawsze dbał o autopromocję. Takie jak te zachowania były dokładnie przemyślane. Pod koniec zeszłego roku rozpoznawało go osiemdziesiąt procent Polaków. Teraz, jak pokazują badania, znają go już wszyscy.
Ochrony środowiska, poseł PiSu Marek Kuchciński.
Ale chyba nie o taki P R chodzi.
Nawet by posła Palikota tu oczyszczono, to i tak część już tego, tego smrodu, żeby powiedzieć brzydko, czy tam czadu na nim zostanie.
Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka, a raczej Palikota. Dla jednych stańczyk, dla innych polityczny chuligan. Dla samego Janusza Palikota zbliża się najtrudniejszy okres w jego politycznej karierze. Albo wygra i na stałe pozostanie w polityce, albo równie szybko zniknie, jak szybko się w niej znalazł. Dariusz Bohatkiewicz, Wiadomości.